Mam pytanie do pana Mateusza. Czy sądzi pan, że w tym roku już będzie pan walczył o Mistrzostwo Świata, czy to jest raczej plan na 2014 rok?
Na pewno bardzo bym chciał, jest to moim marzeniem, zdobyć zawodowe mistrzostwo świata. No niestety nie zawsze jest tak, jak się chce. Nie tylko ja o tym decyduję, ale również telewizje, promotorzy, menadżerowie, też aktualni mistrzowie świata. Oni też mają jakby prawo wyboru, z kim chcą w danej chwili boksować, z kim nie chcą. Także mi ciężko jest odpowiedzieć na to pytanie. Uważam, że jestem już gotowy, by w roku 2013 stoczyć taki pojedynek. No ale niestety, jestem ustawiony w kolejce i cierpliwie czekam. Myślę, że nie w tym, to w kolejnym i doczekam się tej walki, a jak już ją dostanę, to na pewno ją wygram.